Witam serdecznie na kanale Przyroda JP. Dzisiaj chciałbym opisać Wam nietypowe i jakże niebezpieczne stworzenia. Są to węgorze elektryczne. Na szczęście przedstawianie ich na obrazkach będzie zupełnie bezpieczne, więc zapraszam do oglądania. Pierwsze pytanie. Czy węgorze elektryczne to węgorze? Otóż nie są one spokrewnione z tymi właściwymi. Węgorze należą do podrzędu strętw w rzędzie karpiokształtnych. Węgorz może ważyć 40 kg, być długi na 3 metry. Węgorza z wyglądu czasami można porównywać do kijanki. Do tego ma bardzo umięśniony ogon. Węgorz elektryczny, tak samo jak pirania, zamieszkuje Amerykę Południową, ale wody w ubogie tlen, co zmusza go do częstego wypływania na powierzchnię. A po co zwierzętom jest potrzebny prąd elektryczny? Aby chwytać pokarm, czy choćby odstraszać wrogów. A jak to się dzieje? Tak więc bodźce elektryczne rozchodzą się wzdłuż komórek nerwowych w ciele, po czym trafiają do mięśni, a one się kurczą. U naszego węgorza elektrycznego narządy, które tworzą pole elektryczne, znajdują się na ogonie. Składają się z nawet kilku tysięcy płytek elektrycznych. Nasz narząd elektryczny podzielony jest na trzy części. Gdy ryba jest nieruchoma, nie wytwarza impulsów elektrycznych, ale kiedy płynie, wytwarza ich nawet 50 na sekundę. Właśnie to pozwala tym rybom się poruszać w mętnej wodzie. Właśnie tak węgorze radzą sobie w takich, a nie innych warunkach. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli film Wam się spodobał, polubcie go i zasubskrybujcie mój kanał. Link do serwera na Discordzie macie w opisie pod tym filmem. Tymczasem życzę Wam wesołych świąt. Do zobaczenia!